Kombatanci i weterani walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy Ciechanowa, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy do apelu w 83. rocznicę wybuchu II wojny światowej, aby przywołać pamięć bohaterów, którzy w 1939 roku oddali życie za ojczyznę. Wołam żołnierzy znad Warty i Bzury, z Westerplatte i Helu, spod Mławy i z Borów Tucholskich, spod Tomaszowa Lubelskiego i Kocka, ułanów spod Krojant i Mokrej, obrońców Warszawy, Wizny i Twierdzy Modlin. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Wzywam mieszkańców i obrońców Kresów Wschodnich Rzeczypospolitej zaatakowanych przez sowieckiego agresora, poległych na strażnicach granicznych Korpusu Ochrony Pogranicza, obrońców Grodna, Lwowa, Wołkowyska, Sarn i Czortkowa oraz żołnierzy spod Koziowców, Jabłonia, Szacka i Wytyczna. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Przywołuję policjantów, kolejarzy, pocztowców, osadników wojskowych, młodzież akademicką, harcerzy oraz wszystkich, którzy tworząc oddziały samoobrony, trwali w walce godni i silni miłością do Polski. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Do was wołam, bracia lotnicy i marynarze, którzy w 1939 roku w bojach w powietrzu oraz na morzu wykuwaliście chwałę biało-czerwonej szachownicy i bandery. Stańcie do apelu! Chwała marynarzom i lotnikom! Wołam żołnierzy polskich ze wszystkich frontów II wojny światowej, bohaterów podziemnego państwa polskiego i powojennego podziemia niepodległościowego, którzy do końca pozostali wierni idei wolności i niepodległości. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Do was wołam, rodacy i żołnierze polscy, którzy w 1939 roku stanęliście do walki w obronie Rzeczypospolitej. Marzenia, z którymi szliście do walki o niepodległość, dziś realizujemy my, wasi dumni spadkobiercy. Kolejne pokolenia Polaków czerpią z waszego etosu wzór patriotycznej postawy i oddania ojczyźnie. Chwała bohaterom! Cześć ich pamięci!